Skontaktowałam się z doktorem Majdyło i w zasadzie od pierwszej wizyty zjednał sobie moich rodziców dzięki swojej cierpliwości, dzięki temu, że nawiązał bardzo osobisty kontakt, potrafił zjednać sobie i jednocześnie moją mamę, która cierpiała na duże zmiany związane z demencją, zanikiem pamięci, jak również mojego ojca, który z kolei bardziej cierpiał na jakieś zmiany takie natury ruchowej. No i wielki profesjonalizm, także ten kontakt trwa około 4 lat już.
Dzwonię do Was, tak, umawiam się na wizytę i ktoś przyjeżdża, tak, i no, nie ukrywam, jest to wygodne, tak. Ale właśnie nawet nie tyle co sama wizyta, ale ta konsultacja, właśnie jakby ta kompleksowość, tak, prowadzenie tego od początku do końca.
Centrum Medyczne Świętego Łukasza dostosowuje swoje usługi do potrzeb pacjenta i to jest chyba tak ważne właśnie w tej chwili, kiedy mówi się o medycynie, która powinna być zindywidualizowana.
Zdecydowanym udogodnieniem jest to, że no wiadomo, z racji tego, że usługi są świadczone komercyjnie, tak więc omijamy problem czekania w tak zwanych kolejkach oczekujących. Tak samo, prawda, wszystkie wyniki dostajemy do ręki, co jest też miłe, są od razu interpretowane, tak więc jest to bardzo wygodne.
Ze strony moich rodziców mogę powiedzieć, że jest to dla nich ogromny komfort, że nie muszą opuszczać mieszkania, także szczególnie w takich sytuacjach, kiedy gorzej się czują, to jest ogromnie, ogromnie ważne.
Co jest też ważne, że czas reakcji jest bardzo szybki.
Było wiele sytuacji, kiedy uniknęliśmy dzięki szybkiej reakcji i diagnostyce, która była wykonana na miejscu, uniknęliśmy wizyt w szpitalu, co miało ogromne znaczenie.
Wszystkie osoby w firmie, tak, u was, z którymi miałem do czynienia, no, były naprawdę życzliwe.
Opieka, którą roztacza Centrum Medyczne Świętego Łukasza, daje wielką możliwość również rodzinom. Ja na przykład nie musiałam podejmować żadnych kompromisów w swoim życiu osobistym czy też zawodowym i rezygnować ze swojej pracy, ze swojego życia. I dzięki opiece, która została stworzona moim rodzicom, mogę dostosować i połączyć potrzeby, które mają moi rodzice z moim osobistym życiem. Także jest to olbrzymia zaleta również dla rodzin pacjentów.
Warto też powiedzieć, że nie chodzi tylko o to, że reagujemy na dane problemy zdrowotne, ale skupiamy się na profilaktyce. Zależy nam, żeby nasi pacjenci byli zdrowi i cieszyli się wysoką jakością życia.